Witam. W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać Wam mój sprzęt wędkarski na spławik oraz feeder, czyli grunt. Zacznijmy może z spławika, będzie mniej gadania. Jako wędziska na spławiczek używam oraz na spinning wędkę Konger Carbomaxx Master Spin L 275 na 25. Jest to naprawdę bardzo fajna wędeczka. Używamy już teraz drugi sezon. Tutaj ma taką piankę zwykłą. Tutaj korek, fajne, innowacyjne rozwiązanie. Jedyne co trochę jest denerwujące, co mi się zepsuło. Raz za mocno przykręciłem kołowrotek i od razu no, zepsuło mi się to pokrętło, nie działa już tak jak powinno. No ale to jedna uwaga. Szczytu, druga część, to jest wędka dwuczęściowa. Druga część oto też no, jest dość giętka ta szczytóweczka. Wiadomo, to nie jest fiderek, ale ona jest też dobrze wykonana. Nie mam zastrzeżeń. No, nie mam zastrzeżeń jeszcze. Może przeczytam a propos spis, a propos tej wędki. I tu jest napisane tak. Waga rzeczu do 25 gram, długość 270 metrów, waga 233 gramy, transportowa długość 141 cm, section 2, czyli section no działy, także tak powiem. I uważać oczywiście, że tam włókno węglowe może przeprowadzać prąd. Dobra, to jest moja wędeczka. Jeszcze wędzisko teraz pokażę do fiderka. Do fiderka też używam firmy Konger, bo moim zdaniem wędziska najlepsze są od Kongera. I to też jest Carbomaxx, tylko że to jest Team Feeder. Tam jest jedna różnica między Team a Feeder normalnym. To jest Team Feeder. Różni się ono chyba rozmiarami. To jest 345 na 90. Ale i ma cały korek. A tamta zwykła Carbomaxx to ma właśnie tak samą piankę zakończoną jak ta zwykła. Jak ta spławikowa. Dobra. Co tu jest napisane? Waga do wyrzutu 90 gram, długość 345 cm, waga 347 gram, długość transportowa 125, section części 3 plus 2. Uwaga, to może być elektryzujące, tam uważać na linię wysokiego napięcia. Na razie dużo tej wędki nie używałem sobie, nic nie mam do niej żadnych zastrzeżeń. Jedyne co jest super, to akurat ten korkowy tył, że można wpinać haczyk, lecz nie polecam, jest bardzo fajny, wygodny. Oczywiście tu mamy na haczyk taki dzyndzelek, to jest też fajne. W sekcji drugiej nie będę pokazywał, może pokażę od razu Drgającą szczytówkę. Drgające szczytówki dostaje się dwie do nich. Jedna jest taka na jeziora, no ona jest bardzo giętka, no to możecie sobie zobaczyć, jak się używa drgającej i tam na innych kanałach Ulucia. Kołowrotki do tych wędek. Do spławika używam kołowrotka firmy Jaxon. Jeszcze już wam to pokazuję. Chwilę. Tak szybciej pójdzie. Jeszcze mówię wam, że jestem na linii. Dobra, dobra, już go wykładam tutaj. O, więc tak. To jest kołowrotek Jaxon. Jaxon Spin Sprintess 300 RD. Możecie się ze mnie śmiać, że to jest gówno. Jak dla mnie jest spoko. Parę ładnych nim już wyciągnąłem. Działam na nim już drugi sezon. Nie wiem, czemu ludzie tak go nie lubią. Ma on tylny hamulec, dwie zapasowe szpule. Ja już mam tylko tą jedną plastikową. A na niej żyłkę 0,25. Więc tak, przełożenie tego kołowrotka 6,2 na 1, 8, 8 łożysk. I co to? No oczywiście żyłeczka, tam, no sram to. No i tak. No i taki to jest kołowroteczek. Szpula ma druga tyle samo. Dobra. Czego używam na feedera? Na feedera. Gdy łowię na feedera, używam kołowrotka opartego na feederze oraz na karpiach. Czyli, że tak powiem, takiego bardziej profesjonalnego kołowrotka. Ja używam kołowrotka Cormorana Corcast BR5 PIF 3000, krótko mówiąc. Z wolnym biegiem szpuli. Mamy tu taki kołowrotek. O, już wam czytam przyłożenie i wszystko. Tu chyba nie ma, że... To cztery łożyska tylko mamy na nim. Tu nie ma chyba napisane nawet. Nie, nie ma właśnie tych przełożeń. To jest, a tu jest napisane 5, 1, 1 ma przełożenie. Ale ja wam powiem, kupiłem tylko ten kołowrotek ze względu na to, że ma naprawdę świetny, wolny bieg. I nie mam teraz jak wam tego pokazać, bo jest... No... O ten... Może usłyszycie? No wolny bieg po prostu śmiga. Jest super. Też włącza się po lekkim naciśnięciu tego. No tak wygląda. Prościutki kołowrotek. Na jednym mam żyłkę 20, na drugiej bardziej karpiową 35.
I więc tak, to są a propos tych kołowrotków. Co jeszcze używam do drgającej? Do drgającej albo do feedera, bo zależy na co łowię, zazwyczaj inne ryby łowię na drgającą, a karpie zazwyczaj łowię no, na czujniki brań i jakieś tam różne inne. Jaki używam czujnik brań? Używam czujnik brań firmy Larus. Już wam pokazuję. Nie wiem, jaki to jest model. Tam nie ma ich chyba za dużo. Jest to model za 42 zł. Ja za niego dałem w moim sklepie. Nic więcej, nic mniej. O, taki on jest fajny, bo jest wodoszczelny. I co? No i tu mamy włącznik normalnie. Działa nam wszystko. Mamy regulację tonu, no to wiecie. Wiecie, jak to działa, no naprawdę fajny jest. Fajny jest ten regulacja głośności. Nic trudnego. Od czego wam przestrzegam? Są takie na rynku. A, już tutaj. Czujniki brań, które się nazywają Carp, coś tam, Jaxon Carp Pro Smart, czy jakoś tak. Od razu wam go nie polecam, to jest najgorszy szajs, jaki może być. Po pierwsze się zacina. Zacina się podczas łowienia w ogóle na tym, no na piszczeniu, cały czas na piszczy, nie możemy tego inaczej zrobić niż wyłączając ten, no to jest gówno, no dwie dychy stracone, mówię wam od razu. Nie kupujcie tego nigdy. Za cholerę. Co użyłem, jakie koszyczki? No używam normalnie rureczkę antysplątaniową. Taką zwykłą to zazwyczaj, ja ją zazwyczaj jeszcze prostuję, tak. No, można sobie wyprostować. O, troszkę wyprostować. Jakich używam tych? Zazwyczaj, jeżeli łowię karpie, to taki obciążeniem 30 gram do 15, 15-30. Z denko zazwyczaj wam, zazwyczaj nie, zależy jaką mam zanętę. Jak łowię na małym jeziorku, na przykład karaśki, to mam najmniejszy w ogóle, bez obciążenia. Tak po prostu rybka sobie z tym idzie, ucieka. Albo po prostu, jeżeli nie mam zanęty, biorę taki ciężarek, podobny co do dropshota. Do dropshota też zakładam na rurkę antysplątaniową. <laughs> Więc tak, no to a propos akcesorii, znaczy czego używam, to jest wszystko. Jakich jeszcze spławików używam, krótko mówiąc, i żyłek zaraz powiem. Spławik, który używam, jakaś scenka tutaj się wbiła, już ją zdejmuję. Zdejmuję. Spławik, który używam, to jest Expert Classic Method, Classical Method 4-gramowy. Oto taki. Nie wiem czemu, łowi mi się na nim bardzo dobrze, łowię już na nim drugi sezon. Naprawdę, naprawdę spróbuję go kupić sobie jeszcze parę razy taki. Nie wiem, czy jeszcze takie produkują. Żyłki, jakie używam. Na spławiczek używam żyłki 18.
No, jeżeli łowię na spinning, to 22 zazwyczaj. Ja nie żałuję sobie tej żyłki. Gdy łowię na feedera, żyłki zaczynają się u mnie od 20. Jest żyłka 20, używam też 22. Tu mam żyłkę 22 Mikado, jest ona naprawdę świetnie rozłożona. Nie wiem czemu, ale dzisiaj kupiłem sobie dla jaj za dychy 35 od jakiejś firmy tam Good Fish czy coś takiego, z Carrefoura. I łowi się naprawdę świetnie. Dobrze, ja muszę przerwać. Kończę. Do następnego odcinka. Żegnajcie.